Dobra, słuchajcie, dziś sobie pogramy w Brawl Stars i kupujemy tarę, słuchajcie, kupujemy tarę. Dobra, wchodzimy do sklepu. Tak, kupimy sobie tą ofertę. Dobra, kupuję to. Tak. Mam pierwszego mitycznego zadymiarza. Widzicie? Pierwszy mityczny zadymiarz mój. Nagrywa się to? Tak, to się nagrywa. Czekajcie, zrobię cięcie, bo muszę podłączyć i, i zaraz wracam, okej? Dobra, jestem z powrotem. I teraz pogramy sobie tarą. Tak. Mamy tarę. Jest! I właśnie niedługo opening od dwudziestu pięciu skrzynek. Jak będzie dwu-, dwadzieścia pięć małych i pięć dużych, to wtedy robimy opening. Dobra, ale teraz grajmy sobie tarą. Napad nie jest za dobra. Chodźmy sobie... Na wzburzenie pieczarz nie jest dobra, więc utworzymy sobie grę dla znajomych. Weźmiemy sobie... Hmm. Dryfowanie, dryfowanie wśród wydm. Mm, to, ten, to otwi-, Dobra, na tym Star Powerze już sobie pograjmy. Żeby ten nasz cień bił, bo nie ma... Bo nie ma po co ten... O tamten inny. Więc ten się najbardziej mi chyba przyda. Tutaj chodźmy po te dwie skrzyneczki sobie. Dobra. Tak właśnie się prezentują jej ataki. O! Mini Mike! Dobra, chodźmy tam po niego. Dobra. No kurde! Chodź tutaj, daj się wreszcie. Dobra. Daj mi spokój, Mini Majku. Dobra. Mam power clipsy. Teraz będziemy polować na Mini Majka, bo... Jak się trzęsie w ogóle. Dobra. Nie wiem, czy to się nagrywa, ale... Raczej się nagrywa. Tam jest ten ból, jak uciekł ode mnie, bo mam tarę. Haha. Pyk, pyk, pyk. E.
Pyk, pyk, pyk. I tak to się wygrywa, widzicie to? Tak to się nagrywa, dobra. Widzicie? O to właśnie chodzi w Brawl Stars. Tak się w to gra. Teraz pograjmy sobie na Jaskini Śmierci zbiór klejnotów. Tutaj trochę ultary będzie bez sensu, ale mam nadzieję, że nam się uda. I w ogóle nie są ciągle ośmiobitowcy, yy, bo to nowa postać. I to jest fajne. Bo ogólnie to mi się pojawia... Jest! Mam klejnocika. Ze środka nie będę zbierał. Dobra. Bo tam się troszeczkę boję nieco iść. Ech, nie, to Gene! Kurde! Gene mi zabrał. Dobra, tamtego Gina lać. Dobra, Gene ma H P. Dobra, będzie trzeba na środek rzucić mojego ulta. Teraz by się mój ult przydał. A. A, zbierać klejnoty. Dobra, nie wiem, czy to się nagrywa, ale... Dobra. A. Jest! Odliczanie już. Dobra. Chowamy się. To ich trochę poleję. O nie, ten, ten dżin tutaj będzie bardzo problematyczny. Trzeba tutaj wciągnąć i myk, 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 lać ich. Pięknie. Tak trzymać. Dobrze. Jest. Udało się. Tak właśnie się prezentuje ta tara. Nareszcie ją mamy. Dobra. Niedługo będą odcinki z walki z bossem, z mojego ulubionego trybu, ale dobra. Więc ja się z wami żegnam. Pa i cześć.